I chose Siberia because it suddenly became accessible, this enormous part of the world that I would never really be able to see except by the thin line of the Trans-Siberian Railway. And suddenly, in the very early nineteen nineties, it became possible to travel anywhere in Siberia as an independent traveler. Um, we all knew in the West that Western Russia was in trouble, um, politically, economically, but I didn't know what had happened in this enormous hinterland, whether things were better, worse, disastrous, um, optimistic, what they were. And that was the reason for traveling. It's difficult to talk about what the role of the reporter should be, literally. My own feelings about it have been that it's important to attain some kind of understanding of not so much necessarily the politics of a country as the feelings of ordinary people, and that's how I've traveled.
Colin Thubron to pisarz całkowicie osobny. Jest to pisarz, który jest zjawiskiem wyjątkowym nawet na rynku brytyjskim, gdzie tradycja prozy podróżniczej jest znacznie głębiej zakorzeniona niż w Polsce. To pisarz, który pisze językiem osobnym, językiem własnym, pełnym metafor, pełnym zupełnie zaskakujących skojarzeń, niesłychanie erudycyjnym, przepięknym w takim dziewiętnastowiecznym tego słowa znaczeniu, co nie każdy może lubić, ale ten, kto pokocha, pokocha na całe życie. Jest to również pisarz, który chowa się za swoją podróżą. Jest to pisarz, który podchodzi do napotkanych po drodze ludzi z ogromnym szacunkiem, który nigdy nie stara im się im narzucać swojej tożsamości, swojej wyższości. To jest człowiek, który przede wszystkim słucha. A jeżeli o czymkolwiek pisze w pierwszej osobie, to pisze o historii, pisze o sztuce, pisze o krajobrazie. Ludziom oddaje głos i stara się nie interpretować ani zwłaszcza nie oceniać tego, o czym mówią. To jedno z, z najniezwyklejszych zjawisk w pejzażu literackim Europy ostatnich pięćdziesięciu lat, bo jest to pisarz już dość wiekowy. Pisarz, który dopiero od niedawna jest znany polskiemu czytelnikowi i jak o ile mi wiadomo, zdążył już zdobyć pokaźne grono wielbicieli. Miejmy nadzieję, że tak zostanie i gorąco zachęcałabym polskich czytelników, żeby spróbowali zapoznać się z prozą Colina Thubrona w oryginale. To jest naprawdę wielka przygoda.